Cześć, cześć, cześć. Znowu my, Konrad i Wojtek z projektu Depresja dla firm. Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o innym temacie, o temacie, który też jest ważny, który, który też często się pojawia, czyli o wpływie stresu w pracy, czyli takim stresie zawodowym, jego wpływie na zdrowie psychiczne, już mówiąc o ogólnym dobrostanie, tak?
Mm. Mhm.
Czyli mam takie poczucie, że trochę jak ten stres w pracy związany z wyzwaniami, z różnymi etapami rozwoju zawodowego może wpływać być może na nas, na nasze zdrowie, ale też na inne konteksty naszego życia.
Mhm. Tak, no to można by powiedzieć, że temat, który na sto procent dotyczy stu procent wszystkich osób, które gdzieś pracują, nie?
Tak.
Że raz na jakiś czas, rzadziej, częściej, mniej, bardziej doświadczają stresu i no jakby wiemy, że długotrwały stres, czy taka presja długotrwała, ona może wpływać negatywnie na zdrowie psychiczne, prawda?
Mhm.
Więc to rozumiem, że to temat taki, który w pewnym sensie dotyczy każdego.
Mhm. Tak, na pewno. Zresztą ten stres, mam wrażenie, w dzisiejszych czasach jest obecny ciągle.
Mhm.
Ilość bodźców, ilość jakieś sytuacje też, też, które się na świecie dzieją, ilość zmian, intensywność zmian, to wszystko jakoś powoduje, że te nasze układy nerwowe są, krótko mówiąc, przeciążone.
Tak. No dużo, dużo można by różnych teorii przywoływać, żeby wyjaśnić tą sytuację, ale taka, która mi się wydaje dość właśnie taka e, prosta i chyba przekonująca, to jest e, właśnie ta, o czym powie-, ta, o której powiedziałeś i między innymi w takiej książce Andersa Hansena można sobie poczytać o niej, prawda? E, gdzie jest opisany, opisane to, że nasz mózg kształtował się jednak w sytuacji sawanny i w sytuacji zupełnie innych bodźców, zupełnie innej częstotliwości bodźców i że na poziomie neurologicznym my nie jesteśmy za bardzo przystosowani do tego, żeby dzi- żyć dzisiaj w tak, z taką liczbą bodźców, z jaką żyjemy.
Tak.
I że każde powiadomienie w telefonie to jest ten bodziec dopaminowy, który wywołuje wyrzut dopaminy i my cały czas jesteśmy po prostu gdzieś w tym, ten, ten ośrodek nagrody jest łechtany w, w naszym mózgu i jak nam tego brakuje, no to też mamy poczucie, poczucie braku. I włącza się też ten bardzo często coś, co kiedyś było rzadkie, czyli ten mechanizm stresu, a dzisiaj jest właściwie cały czas.
Tak. Mhm. Ale stres w pracy.
Mhm.
No bo rozumiem, że tutaj mówimy o tym, zawężamy ten, tą kwestię stresu do tematów zawodowych.
Mhm.
I troszkę y, może porozmawiajmy o tym, y, co można z tym stresem w pracy robić, czyli jak go regulować. To jest też bardzo szerokie pytanie. Mamy różne stanowiska, mamy różnych ludzi z, różnym, z różną wrażliwością na, na stres, takim oknem tolerancji, czyli taki, taką przestrzenią w sobie, gdzie ten stres jeszcze jest motywujący i y, napędzający i pewnym etapem, gdzie już zaczyna być ograniczający i uciążliwy.
Mm. Mm.
Co mogą, co można robić w, właśnie w firmie, w organizacji, żeby być może dawać przestrzeń na regulację tego stresu albo obniżać jego poziom?
Mhm. No to ja sobie myślę, że odpowiedź jest taka e, dwojaka, czyli e, zależy czy długofalowo, czy krótkofalowo. Krótkofalowo to już wiemy, no, z, z różnych znowu teorii, chociażby z teorii poliwagalnej, prawda, że mm, stres jest doświadczeniem psychofizycznym, nie?
Tak.
Więc żeby psychiczny, czyli dotyczy i ciała, i, i naszych emocji. I żeby regulować ten układ, tak samo warto angażować w to i ciało, i emocje. Czyli między innymi właśnie robić ćwiczenia oddechowe, medytację, mindfulness i tak dalej. Jest tego bardzo dużo w internecie, można sobie znaleźć, można sobie potrenować oddychanie po kwadracie, czy jakieś bezpieczne miejsce, medytacje z tym związane. Regulowanie oddechu i uruchamianie w ten sposób tego układu przywspółczulnego, żeby po prostu hamować stres i wracać do, do równowagi. Natomiast długofalowo moje doświadczenie mówi, że żeby mniej stresować się w pracy, to niekoniecznie chodzi o to, że trzeba zmienić pracę, ale trzeba zmienić siebie w pracy, czyli swoje podejście do pracy. Czyli to, jak ja mam doświadczenie, to jest własna psychoterapia, która pozwala na to, żeby stare różne schematy, postawy, które wzmagają stres, zmieniać na postawy nowe, gdzie jest mniej stresu, więcej akceptacji, więcej spokoju i tak dalej.
Mhm. Czyli zmiana własna w pracy, czy zmiana swoich dotychczasowych nawyków, perspektyw,
Tak.
być może jakichś doświadczeń też, które przypominały, to już o tym nieraz rozmawialiśmy w poprzednim odcinku między innymi o, o tym, że coś przypomina, jakąś, jakąś reakcję.
Tak.
Aha.
Tak. To i, i jakby mógłbym zacytować też moją terapeutkę, która mówi czasem, że to, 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 że coś zależy od nas, to źle i dobrze zarazem. Źle, no bo kurczę, nie ma kogo obwinić, czyli trochę trzeba wziąć odpowiedzialność, a dobrze, bo można wziąć odpowiedzialność i mieć wpływ. No nie?
Tak.
I możemy albo całe życie winić nie wiem, organizację za to, że jest taka czy siaka, czy jest taka kultura organizacji, albo zobaczyć swój wpływ, że ja w niej jestem i cały czas dzień po dniu decyduję, że w niej jestem.
Mhm.
Mogę zdecydować inaczej, albo mogę zdecydować, jak inaczej chcę w niej być. I może to już coś zmieni.
Czyli takie poszukiwanie wpływu,
Poszukiwanie wpływu swojego.
ruchu w tym, co jest.
Tak.
Że obwinianie, krytykowanie daje taką postawę pasywną, taką postawę właśnie stojącą, a y, wykonanie ruchu pozwala już na jakąś zmianę.
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
A my często wchodzimy w tą e, taką pasywną rolę, bo nie umiemy inaczej. Bo to jest też terapia, żeby się nauczyć brać odpowiedzialność.
Mhm. Tak. A jak długoterminowo można zadbać?
Mhm. No to, to tak właśnie długoterminowo. Ja tak to tak zrozumiałem, nie?
Mhm.
To, że krótkoterminowo to jest w ujęciu właśnie tych ćwiczeń, a długoterminowo no to jakaś tam praca nad sobą i nad, nad swoim rozumieniem. No bardziej może pytanie o jak długoterminowo może organizacja za, zadbać, nie?
Mhm.
No to, to o tym też rozmawialiśmy, czyli po prostu na stres wpływają różne elementy z perspektywy organizacji, czyli kultura organizacyjna, czyli sposób komunikowania się, czyli ilość zadań na jednego pracownika, czyli poziom obciążenia i tak dalej.
Tak. Tak.
I w zależności od tego, co to za firma czy organizacja, jakie są te obowiązki, co jest stresującego w tych obowiązkach, czyli na przykład czy jest dużo kontaktu z trudnym klientem sfrustrowanym. No bo jak ktoś pracuje na, w dziale reklamacji w sklepie A G D, to wyobrażam sobie, że to jest inny, inny rodzaj um, takiego stresu czy presji, niż jak ktoś pracuje, nie wiem, w jakimś miejscu, gdzie nie ma kontaktu z klientami.
Jest różnorodność na pewno, tak?
Tak.
Tak jak mówisz o, tej, o tym pracowniku na reklamacji, on trochę obrywa za całą <laughs> organizację wówczas, nie?
Tak.
Jest takim, taką osobą. Ale rozumiem, że firma ma możliwość stworzyć jakąś przestrzeń do wentylacji tych emocji, stworzyć jakieś procedury, dawać od, możliwość odpoczynku, regeneracji, robić przestrzeń na jogę, na medytację i tak dalej.
Tak jest.
A jakieś wsparcie z zewnątrz, bo ono jest od dawna popularne. Kiedyś firmy korzystały z wsparcia coachów, mówców motywacyjnych i tak dalej.
Mhm.
Teraz obserwujemy coraz więcej korzystania z terapeutów, psychoterapeutów, fizjoterapeutów. O czym to świadczy?
Tak, no to się w pandemii zmieniło, to, to my to jakoś wiemy, że mało firm przed pandemią, czy jakaś po prostu, to musiał być firm bardzo świadomy, które przed pandemią już zapewniały takie wsparcie terapeutyczne czy, czy, czy dostęp do psychologów, psychiatrów. Obecnie to się zmieniło i zmienia, że na, my dostajemy też na przykład zapytania od coraz mniejszych organizacji, a co to, to, to o czymś też świadczy, o zmianie tego trendu, no bo samo zarządzanie, sama jakość zarządzania, samo przeszkolenie menedżerów, czy sama przy, przyjazność kultury organizacyjnej, no nic nie zmieni, jeżeli nie ma też pracownik możliwości konsultowania indywidualnego swojej sytuacji.
Mhm.
Bo my też często o tym mówimy, że objaw jest wierzchołkiem góry lodowej.
Tak. Tak.
Obojętnie co tam wyjdzie, czy, to, czy, czy ja będę przeżywał coś związanego z zaburzeniami żywienia, depresją, czy stresem w pracy długotrwałym, nie ma to znaczenia, bo problem jest pewnie gdzieś i ja go nie widzę.
Mhm.
Ja potrzebuję terapii, żeby go zobaczyć, czy te rozwiązania.
Tak. Ale to daje też często ulgę organizacjom i samym kierownikom, bo taka osoba, która ma zapewnione konsultacje na przykład z pracy, z miejsca pracy, może pójść sobie raz w tygodniu czy raz na dwa tygodnie, na godzinę, tam sobie te swoje wątki, te swoje rzeczy, trudności wnieść, tam je zwentylować, ale też złapać świadomość, bo terapia polega w dużej mierze na oddawaniu odpowiedzialności, czyli tego ruchu trochę.
Tak jest. Tak.
I czasem jak ktoś zyskuje więcej tego ruchu, to też organizacja może zyskać więcej luzu, takiego mówiąc krótko.
Tak, ja, ja rzadko o tym mówię, bo rzadko yy, nie, nie lubię koncentrować się na zwrocie z inwestycji, jak mówimy o, prawda, yy, benefitach pracowniczych, bo mm, jakoś mnie to nawet trochę yy, tak dotyka, że trzeba by przekonywać kogoś, prawda, że yy, jak zainwestuje tyle, to będzie miał taki zwrot wynikający z braku L cztery, czy z braku jakiejś rotacji, czy, czy coś takiego. Bardziej myślę o tym tak na miękko, że to jest po prostu dobre, żeby to robić, że to jest dobre dla organizacji, żeby ludzie się rozwijali, żeby ludzie byli bardziej odporni psychicznie, żeby mieli więcej, no właśnie tak jak mówisz, tego ruchu, który, którego się mogą nauczyć na terapii, czyli takiej proaktywności, więcej motywacji i tak dalej, nie?
Dokładnie. Ale no, tak mówisz, że to się, że nie lubisz o tym mówić, ja rozumiem, nie? Ale jest to jednym z też na pewno efektów jakichś tego, że pracownicy mają tą przestrzeń na zadbanie o siebie.
Tak, my, wiesz, Konrad, nawet w tym raporcie, który robiliśmy, w tym badaniu, tam też wrzucaliśmy linki do raportów dużo większych niż nasz, czyli z, tam z Wielkiej Piątki, z firm doradczych, gdzie była jednoznaczna analiza o jakby też finansowym zwrocie z inwestycji w well-being, czy tam w dobrostan pracowników.
Tak.
Można sobie dotrzeć tam bez problemu do linków.
Tak.
No, także no tak, ja nie bardzo lubię o tym mówić, bo nie lubię przekonywać kogoś, że to jest Nie lubię tego też przekonywać, że, że jest tego zysk finansowy.
Mhm.
Jakby wolę też współpracować z ludźmi, organizacjami, które mówią, ok, może będzie z tego zysk finansowy, ale chcę, żeby to było po prostu dobre.
Mhm. To jakie inne korzyści upatrujesz poza tymi finansowymi w ramach zaopiekowania firmy przez specjalistów zajmujących się zdrowiem psychicznym?
Mhm. No, po pierwsze zyski indywidualne, nie? Czyli że indywidualnie pracownik będzie miał dzięki temu lepsze życie, pełniejsze i tak dalej. To, to też prowadzi do stabilności, większego takiego poczucia stabilności, że bardzo często ludzie chcą coś zmieniać, bo im jest coś niewygodnie w życiu. Dzięki terapii mogą się, mogą, może być im wygodniej w miejscu, w którym są. I że my często też, do nas też często przychodzą na konsultacje osoby, które mówią, myślę o zmianie pracy, ale wcale jej nie zmieniają, bo zmieniają inne rzeczy i ta praca już nie uwiera wtedy. Że praca była tylko jakimś takim, nie wiem, przykładem.
Mhm.
Bardzo rzadko tak jest. Czasem jest.
Albo najprościej na pracę można się było wtedy wyzłościć ze wszystkich innych możliwości.
Na przykład, tak. No, dokładnie tak. Dokładnie tak. No i też takie korzyści to są też takie korzyści dla bezpieczeństwa, czyli że gdyby coś się stało pracownikowi, no to my jako organizacja naprawdę też pokazujemy, nie robimy tego na pokaz, ale też możemy pokazać, że no, zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, nie? I że jesteśmy firmą, firmą odpowiedzialną społecznie. My teraz też się wybieramy na targi C S R i E S G, czyli społecznej odpowiedzialności przedsiębiorstwa i, i, i kwestii związanych z raportowaniem E S G. I na przykład kwestia dbania o dobrostan psychicz-, psychiczny pracowników może być raportowana w ramach S, w ramach, w ramach E S G, czyli takiej tej, tej wpływie na, na społeczność.
Mhm.
I to też może być kolejna korzyść.
Jaki ma wpływ
Mhm.
fakt korzystania przez organizację ze wsparcia terapeutów dla pracowników w ramach indywidualnych terapii, ale też dla menedżerów w ramach na przykład superwizji menedżerskich, czyli takiej przestrzeni, gdzie oni mogą wnieść i zwentylować trudne dla nich sytuacje w pracy, na ten stres, który był tematem wyjściowym?
Mhm. No wiesz co, moje doświadczenie mówi, że zmniejsza się napięcie.
Mhm.
To, że to, to co jest naj, najmniejszym, takim najłatwiejszym do osiągnięcia zyskiem czy korzyścią, to jest to, że pracownik przed spotkaniem wygląda tak, a po spotkaniu wygląda tak.
Mhm. Czasem też wygląda tak.
<laughs> Tak.
A po spotkaniu wygląda tak.
Też tak może być, że może być jakoś smutny, a po spotkaniu może być bardziej pogodzony na przykład.
Też tak może być. Mhm. Mhm.
I tak samo menedżerowie, że te różne sytuacje w firmach powodują olbrzymie napięcia.
Tak.
I y, ja wielokrotnie miałem spotkanie, spotkania, konsultacje z menedżerami, w których tak naprawdę chodziło o rozładowanie napięcia, żeby ktoś inny uniósł moje emocje, żeby spojrzał z innej perspektywy i ja wychodzę spokojniejszy, spokojniejsza. Więc to jest taka korzyść.
Jasne, tym bardziej, że tak jak o tym powiedziałeś, o, o tych menedżerach, to tak mi się skojarzyło jeszcze, że dzisiaj jest taki obraz i taka trochę presja, że bycie dobrym menedżerem to jest bycie menedżerem wzorcowym, który zawsze sobie daje radę, że to też jest presyjne.
Jest.
No właśnie, i co wtedy, kiedy tak jest, kiedy ta osoba nie dość, że niesie dużą odpowiedzialność za na przykład wyniki w firmie, ale też za ludzi i zbiera bardzo dużo emocji, zbiera bardzo dużo różnych konfliktów.
Mhm. Mhm.
Co mogą, co może tutaj zaoferować dzisiejsza psychoterapia, czy, czy, czy to, co my robimy dla firm, też nasza oferta, nasze doświadczenia.
Mhm. Mhm. Wiesz co, może bym jakoś tak o tym powiedział, że mm, to, to co może taki menadżer y, uzyskać, no to chociażby taką drugą perspektywę, że można właśnie nie być doskonałym, że każdy ma prawo coś przeżywać, że emocje, które przeżywa, to są emocje, które powinien przeżywać w związku z tą sytuacją y, i że to jest okej. I to jest dużo takiego normalizowania, ale też to jest bardzo ważne, że mam wrażenie, że czasami chodzi o to, że taki tandem H R i menadżer, czyli H R, pracownik działu H R i menedżer, który, którzy zajmują się wątkiem jakiegoś pracownika, że oni czują się osamotnieni. Że czują się, że właściwie ży- ludzkie życie i zdrowie jest w ich rękach. Jak podłączają się na spotkanie na przykład ze mną albo z którymś z jakimś naszych terapeutów, no to ta odpowiedzialność też się rozkłada. I ten terapeuta wie też, jak przeprowadzić takie spotkanie, żeby potem te dwie osoby sobie poszły na spotkanie z pracownikiem, no i żeby tego stresu tam było mniej, żeby tego napięcia było mniej i żeby tej przestrzeni na wsparcie było więcej.
Mhm. Mhm. Też rozumiem, że, że zmienia się dużo w relacjach. Może się zmieniać dużo w relacjach po takich spotkaniach. Czy to przy okazji jakichś trudnych rozmów, czy to w ogóle w re-, mam, mam takie poczucie, że zmienia się relacja pracownik-menedżer, menedżer-pracownik, pracownik-organizacja, menedżer-organizacja i tak dalej.
Tak. Tak. Sposoby komunikowania się zmieniają.
Tak, tak.
Zamiast frustracji jest więcej zrozumienia, więcej porozumienia bez przemocy, więcej pytania o potrzeby.
Mhm.
No.
Czyli jest ta zmiana, można powiedzieć, systemowa, wynikająca z wielu różnych drobnych zmian i to się składa na, na różne inne zmiany, które generują dużą zmianę <laughs> często.
Totalnie tak. Totalnie tak. Totalnie tak.
To jest też spójne jakoś z teoriami psychoterapii, szczególnie systemowej.
Tak. Tak.
Mhm. No nic, może ja bym, skoro już dużo rozmawiamy o stresie, o tym wpływie, o formach korzystania, to może byśmy podlinkowali w opisie filmu też możliwość skontaktowania się z Tobą, jeżeli ktoś by czuł taką potrzebę, że no mam jakiś taki temat, y, ciężko mi o tym powiedzieć komukolwiek, nie wiem gdzie szukać pomocy. Może skorzystać też z rozmowy z Tobą, takiej indywidualnej, prawda?
Tak, my jako projekt The Presja często to robimy, jesteśmy na to otwarci, bo też mamy wrażenie, że no, bardzo często właśnie szczególnie H R-owcy są jakoś porzuceni <laughs> i osamotnieni w tych wyzwaniach. I ja powiem szczerze, że ostatnio miałem sporo takich spotkań na zasadzie zupełnie niezobowiązujących y, y, jakichś indywidualnych spotkań y, i bezpłatnych zresztą, y, na zasadzie y, przyszedł do mnie pracownik i coś tam przeżywa i ja jestem w związku z tym bardzo napięta, napięty i nie wiem, co robić.
Tak.
I to jest zupełnie okej. My jesteśmy też fundacją, może sobie, możemy sobie pozwolić trochę na działalności takiej dobroczynnej w kierunku ludzi, którzy tego potrzebują.
Tak.
Także tak, możemy podlinkować i mogę Was zaprosić, zapraszam Was.
Podlinkujemy kontakt do Wojtka, mailowy, telefoniczny. Można się wtedy anonimowo też skontaktować, jeżeli to będzie miało taką e, wartość też bezpieczeństwa w tym kontakcie.
Tak, chociaż mam nadzieję, że będziecie czuli bezpiecznie, tak czy inaczej.
Tak, tak.
<laughs>
Nie ma się czego obawiać. Okej. Dzięki Wojtku. Mam wrażenie, że fajna, fajna rozmowa na temat tego stresu, wpływu i możliwości zadbania mm, o ten, o ten aspekt w, w firmie.
Dzięki.
A Was zapraszamy do tego, żeby się kontaktować, pobrać raport, który też będzie podlinkowany w opisie. No i zapraszamy Was do zadawania pytań, lajkowania tego materiału. No i zasubskrybujcie nasz kanał, bo będziemy tu publikować różne rozmowy, czy też krótsze odcinki dotyczące konkretnych pytań.
Dużo słońca, cześć.
Trzymajcie się.